Niedziela 20 grudnia 2020 roku. Jesteśmy na Międzynarodowym Porcie Lotniczym Katowice w Pyrzowicach. Za nami gigantyczny Antonow AN-124, który kilkadziesiąt minut temu wylądował tu na płycie lotniska z ładunkiem około 700 ton sprzętu medycznego. Ten sprzęt sprowadziła do Polski firma Zarys z Zabrza. Ze mną jest Paweł Osowski, prezes zarządu tejże firmy. Dzień dobry, panie prezesie.
Dzień dobry, witam Państwa.
Panie prezesie, co pan czuje w tym momencie teraz?
Czuję dumę, aczkolwiek muszę powiedzieć, że to już jest kolejna nasza operacja lotnicza. To jest czwarty Rusłan, którego ściągnęliśmy do Polski. Więc cieszę się, że nabyliśmy to doświadczenie i teraz już dość płynnie realizujemy te dostawy.
Co znajduje się na pokładzie? Co Antonow przywiózł?
To jest głównie sprzęt, którego nie jesteśmy w stanie produkować w Polsce, czyli to, gdzie musimy się wspierać fabrykami z Dalekiego Wschodu. Akurat w tym samolocie są kombinezony. W większości kombinezony plus jeszcze inne środki ochrony indywidualnej, ale większość stanowią kombinezony.
Przylot tego gigantycznego Antonowa wzbudził tutaj gigantyczne zainteresowanie też. Teren wokół lotniska jest dosłownie obsadzony ludźmi, którzy obserwują to przedsięwzięcie, prawda?
Zupełnie nas to zainteresowanie nie dziwi, ponieważ AN-124 Rusłan to jest jeden z największych towarowych samolotów świata. Przez 30 lat był największym seryjnie produkowanym samolotem towarowym. No, tą palmę pierwszeństwa odebrał mu dopiero Boeing 747-8, który pod koniec pierwszej dekady XXI wieku pojawił się na rynku. Maksymalna masa startowa AN-124 Rusłan to 405 ton. Może na pokład zabrać powyżej 120 ton frachtu. No to jest samolot, który powstał w zaledwie 55 egzemplarzach, a do tej pory na świecie w ruchu komercyjnym lata zaledwie 20 egzemplarzy. No ten samolot się też wyróżnia tym, że jest bardzo autonomiczny, to znaczy on nie potrzebuje jakiejś bardzo dużej obsługi handlingowej, żeby móc go załadować czy też wyładować. Niepotrzebne są podnośniki wysokiego załadunku, takie, które są stosowane przy standardowych statkach powietrznych, dlatego że to, co zresztą widzieliśmy, otwierany jest dziób, samolot się opuszcza, podłoga praktycznie jest na poziomie gruntu, rozsuwa się przed samolotem automatycznie rampa i mając dwa wózki widłowe bez problemu można taki samolot niewielkim nakładem siły i środków załadować bądź też rozładować. To jest jego ogromna zaleta, dlatego ta maszyna jest bardzo popularna przy transportach dużych gabarytów, ale także dużej ilości różnego rodzaju towaru, tak jak jest w tym przypadku.